Witam wszystkich w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Na początek chciałbym, abyśmy otworzyli Biblię na Ewangelii Mateusza, przepraszam, Łukasza, na 6 rozdziale. I przeczytamy sobie 22 werset. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was nienawidzić będą i gdy was wyłączą i lżyć was będą i gdy imieniem waszym pomiatać będą jako bezecnym z powodu Syna Człowieczego. <clears throat> Ten jeden werset jest bardzo wymowny i jest on sednem dzisiejszej przedmowy, bo tytułem dzisiaj jest Ale co o mnie powiedzą? I tu oczywiście chodzi o ludzi, bo często w życiu biblijnie wierzącego człowieka męczy go to pytanie. Co ludzie o mnie pomyślą? Co o mnie powiedzą? I to pytanie samo w sobie nie jest złe, ale tylko wtedy, kiedy powód, dla którego zadajemy to pytanie, jest prawidłowy. I o tym powiemy sobie trochę później. I kiedy Mateusz opisuje to miejsce, używa on słów takich jak złorzeczyć i prześladować i kłamać, a Piotr w swoim pierwszym liście używa słowa znieważać w tym kontekście. I jest wiele innych miejsc w Biblii, które używają podobnych słów, ale czytając te miejsca, może nachodzą na nasze myśli jakieś wielkie wyobrażenia na temat cierpień i prześladowań, czy nienawiści albo lżenia. Na myśli pewnie przychodzi to, jak cierpiał Jezus po tym, jak go pojmali, albo przez co Paweł przechodził, bo sam opisuje, jak nieraz był bity, chłostany, kamienowany.
Ale myślę, że często zapominamy, że to wszystko wcale nie musi być takie ekstremalne i brutalne. Człowiek nienawiść potrafi ukryć uśmiechem, kłamać może za plecami i złorzeczyć może w sercu. Tego nie widać. I często boimy się wspominać o tym ludziom, że jesteśmy wierzący. Często boimy się i przejmujemy się tym, co oni o nas pomyślą, co powiedzą. Bo powiedzieć, że chodzę do kościoła, to jest łatwo. Bardzo wiele ludzi chodzi do kościoła. Ale powiedzieć, że nie obchodzę świąt, że nie będę uczestniczył w jakichś tam świątecznych tradycjach na miejscu pracy z powodu wiary jest już trochę ciężej. Bo wtedy ludzie zaczynają krzywo patrzeć. Napierają na człowieka i pytają się, czy wszystko w porządku. Usprawiedliwiają to mówiąc, to nie jest takie poważne, a to tylko prezent, to tylko drzewko, weź daj spokój i nie dziwacz. I zaczynają się patrzeć na nas jak na takiego dziwoląga, mniej z nami rozmawiają i mogą nawet nas za plecami obgadywać. I teraz chciałbym się zapytać, czy komukolwiek tutaj jest miło, kiedy inni ludzie traktują nas w taki sposób? Czy nie robi się nam przykro i czy nie cierpi nasze serce? Kiedy wiemy, że nie zrobiliśmy nic złego, ale ludzie dookoła nas zaczynają traktować nas właśnie w taki sposób. I nie chcę, żebyśmy teraz poczuli się wielce pokrzywdzeni, bo ja wręcz przeciwnie, chcę uświadomić nas po prostu, że tak będzie. Że tak jest i tak będzie. I z tego powodu mamy błogosławieństwo od Boga. Wczesne prześladowania chrześcijan były bardzo fizyczne, kiedy mordowali ich na ulicach, palili, wtrącali ich do cyrków, gdzie rozszarpywały ich lwy. I w dniu dzisiejszym te ostre prześladowania też są w innych kątach świata, tam gdzie ludzi wtrąca się do więzienia i zabija się za samo posiadanie Biblii.
Co wcale nie znaczy, że my tutaj na tym miejscu też nie przeżywamy prześladowań. I często tak naprawdę prześladujemy siebie samych, bo myślimy o tym, jak jesteśmy marni, jak jesteśmy nędzni, jak do niczego się nie nadajemy i nie mamy na nic siły. W taki sposób prześladujemy siebie samych. Gnębimy tego wewnętrznego człowieka i nie dajemy mu wzrastać. I często prześladują nas inni ludzie właśnie takim obgadywaniem, złorzeczeniem, kłamaniem, zniewagą, nienawiścią. I właśnie dlatego boimy się ludzi i tego, jak wyglądamy w ich oczach. A nie powinniśmy. Jezus w Ewangelii Jana, możemy otworzyć sobie na 15 rozdziale. I 19 werset mówi tak. Gdybyście byli ze świata, świat miłowałby to, co jest jego. Że jednak ze świata nie jesteście, ale ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Zostaliśmy wybrani z tego świata. Dosłownie wyciągnięci z tego świata. Żadna cząstka tego świata nie ma z nami nic wspólnego. Jesteśmy oddzieleni od ludzi z tego świata i żyjemy i postępujemy w sposób, który oni nie potrafią zrozumieć. I dlatego pałają do nas różnymi negatywnymi emocjami i zdziwieniem. A my nie powinniśmy się tym przejmować. Nie powinniśmy myśleć o tym, co ludzie o nas sądzą i co o nas mówią. Jedyny kontekst, w którym takie myślenie jest prawidłowe, to kiedy mamy zamiar zrobić coś złego. Dlatego, że my jako ludzie wierzący każdego dnia składamy świadectwo naszym życiem. Tym, jak żyjemy i tym, jak postępujemy. I jeżeli grzeszymy, a inni to widzą, to jakie świadectwo składamy? Przyciągamy wtedy ludzi do Jezusa? Czy usprawiedliwiamy ich grzeszne życie naszymi grzesznymi uczynkami?
Dlatego jest ważne, abyśmy nie ustępowali nawet tym najmniejszym. Nawet jeżeli chodzi tu tylko o prezent dla współpracownika albo jakąś kolację świąteczną. Bo tak jak mówiłem już na kazaniu kilka tygodni temu, od małej iskry zapala się cały las. Nawet jeżeli przez to ludzie dookoła nas będą na nas patrzyli, jakbyśmy nie byli z tej planety, to tym bardziej powinniśmy trwać w słowach Jezusa. I tym bardziej, że nadzieją naszą jest życie wieczne i ustępując w małych rzeczach, bojąc się tego, co ludzie o nas pomyślą i jak nas potraktują, stracimy dostęp do tej nadziei i stracimy błogosławieństwo Boże. Trzymajmy się Jezusa i nie bójmy się tego, w jaki sposób ludzie są do nas nastawieni z tego powodu. Amen.